Znajdujemy się na plantacji pszenżyta ozimego o nazwie Sekret. Jest to plantacja demonstracyjna dla rolników z województwa świętokrzyskiego. Odmiana Sekret została zarejestrowana do rejestru krajowego w 2016 roku przez hodowlę roślin Strzelce. Jest to odmiana, która jest badana w porejestrowym doświadczalnictwie odmianowym już od 3 lat. Jej mrozoodporność jest dosyć duża, bo w skali 9-stopniowej 5,5. Plon w doświadczeniach w województwie świętokrzyskim dosyć wysoki na intensywnym poziomie agrotechnicznym, natomiast dosyć średni na poziomie przeciętnym. Odmiana odporna na mączniaka prawdziwego, rdzę brunatną, rdzę żółtą, septoriozę liści i septoriozę plew. Również odporna na fuzariozę kłosów.